Witajcie na pasiece w Beskidzie Niskim. Mamy 4 kwietnia, godzinę 16:30. Zmiana czasu nastąpiła, więc o 16:30 jeszcze teraz jasno. Dzień też już coraz dłuższy, więc pszczoły działają w ten ostatni ciepły dzień tego okienka pogodowego, takiego właśnie ciepłego. Od jutra ma już być duże chłodzenie u nas w Beskidzie Niskim. Nocami temperatura do minus 3 stopni zapowiadają nawet, że ma spadać. W dzień ma sypać śnieg, śnieg z deszczem. Więc tak to wygląda. Pszczoły jeszcze zbierają bardzo dużo pyłku i zaczęły u nas kwitnąć. Ugryzłaby mnie jedna. Pierwsze żądło bym właśnie dostał, ale się udało. Tak to jest czasem pszczoły. Jedna pszczoła się zderzyła ze mną <laughs> i bym dostał żądło, ale tym razem się udało. Tak to wygląda tutaj u nas w Beskidzie Niskim. Już się trochę zaczyna chmurzyć. A jeszcze wam pokażę, bo u nas tutaj zaczęły kwitnąć śliwki. I też tam bardzo, bardzo dużo pszczół. Jakaś karetka jeszcze jedzie. Tak to wygląda u nas. To jest ta śliwka Mirabelka, tak to się u nas nazywa. I pełno pszczół na niej. Trzymajcie się, do następnego filmu. Hej!